Drożdżówka z mega sassy nadzieniem mojej własnej roboty, czy bułeczka gorąca, jak mamuśka twojego kolegi?
Gorąca bułeczka.
Mercedesik czy Audi?
Mercedesie!
D
Audi, dole nie.
Czy ciężkie jaja?
Ciężkie kurwa jaja. To były czasy. Gałka oczna po przeszczepieniu rogówki. siedem miliardów. Dłoń koali. Oświetlenie ciężarnego psa. Pył kręgla. <laughs> Pył kręgielni. Dobra, te TikToki są w chuj mocne, nie? Ale za- najlepsze jest to, że on jest serio podobny z Ria do siebie. Patrzcie. Przyjrzyjcie się, patrzcie to. Spójrzcie kurwa na ten... No przecież to jest... <laughs> Nie ma tak Mary w domu.
Syna i Ducha Świętego. Amen. Trenowałem wiarę w Boga, w Syna i Ducha Świętego, Matka Boża mi we wszystkich aniołów świętych od urodzenia na wieczność przeciwko Lucyferowi, szatanowi i diabłom z piekła.
I zajadów kurwa od mefedronu. Gdzie mefedronu? Od fetki kurwa.
A tego, czego się nauczyłem, do tego. Haj, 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 haj! Aaaa! La, krwawy lal mam ksywę! Syna i Ducha.
Dla mnie jak ktoś ma warkocze, to jest nieuczesany, nie dba o siebie i koniec tematu.
No to dla ciebie tylko, no.
Dziwko. <laughs> Przepraszam, jak że, że to w żartach.
Aha.
Jaka spacja była pomiędzy tym, nie?
<laughs> Ale zaskoczyłem się tym to, co?
Kurwa, no zaskoczyłem.
Słuchaj, w ramach przeprosin, dziki mak.
Ja pierdolę.
Nie kupujcie tych papierosów, bo są szkodliwe.
Dobra, ale kurwa, było tyle zdjęć do wyboru, tak? Było tyle zdjęć, tak? Wybraliście najlepsze.
Po prostu zimówki. E... No co ty odpierdalasz?
Ja chyba zostaję streetwearowcem. <laughs> Dobra, ty jesteś r*** zakiel, nie? Ja będę miał przy ciebie...
Twoja matka się puszcza, kurwa. Twoja matka się puszcza, kurwa, na frytownicy, kurwa, we Władysławowie. Ty synie, kurwy jebany. <laughs> Na frytownicy się puszcza, kurwa, stara twoja.
Kurwo ty! To nie do pana.
<laughs> To jest dobry TikTok. Dobra. O kurwa. Ja p***, że wy nie mogliście widzieć tego gó***, jak on tak stoi i mówi, patrz, patrz, dotknij, zobacz, to pływa. Normalnie gó*** pływa. <laughs> I mówię, pokaż, pokaż, proszę cię, pokaż. On uchyla te gacie, nasra, nasrane w... No zobacz, zesrałem się. Ja pierdolę. Nie wysyłajcie takich TikToków, wam tyle razy powtarzam. Nie obchodzi mnie to. W ogóle nie chcę tego oglądać. Eee, zepsuło się! Zepsuło się coś!
Pierdolony, twoja matka, kurwa, się rucha, kurwa, na cygańskim, kurwa, targowisku, nie? Ty synie, kurwy, zasrany. Twoja matka się rucha, kurwa, za, kurwa, trochę miedzi. Jebać ciebie, kurwa, jebać twój ród, ty synie, kurwa.
I ale gdyby on mógł, gdyby on chciał streamować, nie? To byłby koniec, nie?
It was crazy what you about to say.
Barbie, let's go party. Barbie, let's go party.
Iść! Dobra. Dobra. Nie widziałem tego TikToka, ale obstawiam, że wejdzie tu ktoś z syndromem, zespołem, zespołem, nie? sto procent, no. Wiedziałem. Zajebisty ziomek.
He's so thirsty, look.
O.
That he's thirsty.
Śmieciu <laughs> Ty, kurwa, gówno je... To nie do niej, to nie do niej. To było do żółwia. To było do żółwia. Co? W życiu twarde powinny być dwie rzeczy. Fit i narkotyki. <laughs> Jeśli lubisz pszczoły, to możemy razem pobzykać. W prawo niech dają tylko konkretne dziewczyny. <laughs> I po, po ukraińsku jeszcze. I chuj. Sigma. Mateusz. League of Legends, Football, Travis Scott, Jim Red, Jim Kaz Bałagane. Nie porucha. dziewiętnaście. Lubię palić, lubię seks, bardzo lubię zapach trawy. Sigma. Bałagane Sigma też. Jeśli masz B M W, pisz bez zawahania, jeśli nie, to też możesz napisać, ale masz mniejsze szanse. <laughs> Kurwa, ale jaja. Co ci numer? To, to, w ogóle lubię milfi. <laughs> Ale kurwa hipopotam. Lubię milfice i karlice, najlepiej z fiutem szorstkimi piętami. O ja, pilnujcie starego, nie? Ktoś zgubił starego na Tinderze. Lubię fajne cycki i zimne whisky. Ronek. Przecież to jest ta sama makieta.
Well, look at you.
On mi chyba prawko zabrał. On mi chyba dziesięć punktów zostaje na chodniku, nie?
You're sexy.
Can, can you hold the fucking light straight?
Ej, jak prosi o jedzenie, nie? sto procent tam jest, tam jest żarcie w łapie, nie?
Bounce when she walk.
Ile Bile, Dagmara mi przynieść telefon. Ty kurwa śmieciu, ty chcesz mnie zniszczyć? Ty. Mycha! Oddaj ten telefon! Zamknij drzwi. Trzeba chwilę, trzeba chwilę poczekać, bo może stać pod drzwiami. <laughs> Ostatnio tak, ostatnio tak zrobiła. <laughs> Zamknąłem drzwi, a ona stała i czekała. Chwilę. <laughs> Czekajcie chwilę.
Bounce when she walk, then bounce when she walk, bounce when she walk, clap when she walk, clap when she walk.
<clears throat>
Zesrać się na drillowca, czy zesrać się na opiumowca?
O kurwa. Ej, chyba na drillowca, nie? Ogólnie chyba. Jedynka, jedynka. <laughs>
Dostajesz dziesięć milionów złotych, czy alternatywki przestają istnieć?
dziesięć tysięcy złotych. dziesięć milionów złotych.
Pijesz tylko wodę z kanalizacji, czy pijesz tylko wodę po parówkach?
No nie no, po parówkach. Chyba że miałbym tą słomkę jeb...
Upuszczasz mydło w więzieniu, czy upuszczasz mydło na koncercie Travisa Scotta?
<laughs> W więzieniu.
Ze-
Bóg z rana jak śmietana. Jaki skurwiel mocny. <coughs> Dusiciel. <laughs> Dusiciel.
Dobra, to jest szef.
Wypić jeden litr coli z mega sassy dodatkiem, który sam przygotowałem, czy nie wypić nic?
Sassy Cola.
Zobaczyć jasny gwint, czy zobaczyć kosmitę?
Jasny gwint.
Bóg się rodzi, wieje, Pan niebiosów obdarzony. Ogień krzew nieba wieje, ma,
Ja puszczam staremu to na, komen- na, na komendzie, <laughs> chciałem powiedzieć. Nie, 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 nie. Na ku... kolendę. Ja p***le, no i chuj. Puszczę to staremu na komendzie i koniec. Stary mnie, stary mnie roz... nie.
ma granice nieproszone.
<laughs> On wygląda jak te sąsiedzi, kur... <laughs> Z plasteliny.
More passion, more passion, more passion, more energy, more energy.
Nie no, chcieliśmy teraz takiego kupić, nie?
More footwork, more footwork, more footwork, more passion.
Ja... Ale kurwa, z trzema bym chyba zwariował. Ja już dwoma dostaję na głowę.
Rzucam to Molotowa, jak jesteś kozakiem, to chodź mi to pokaż.
Ładujemy broń, Makarowa, my tacy jesteśmy, solówka na blokach. Rzucam to, Molotowa, jak jesteś kozakiem, to...
Kurwa, święta z zony, to będzie to, nie? Koniec TikToku.